Jeśli ktoś mi powie, że Kościół katolicki obecnie jest jakąś jednością czy monolitem, to ja mu się gorzko zaśmieję na takie twierdzenia. I ta sytuacja, to wydarzenie, ta dyskusja pod tym postem z filmem prezentującym przekład dosłowny skłoniła mnie do nagrania tego filmu, w którym chciałbym pokazać dwie Biblie i opowiedzieć jedną historię z tymi Bibliami związaną. Ja nawróciłem się jako siedemnastoletni chłopak dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku wieczorem. I jako taki dar z nieba traktuję to, że od razu, choć nikt mi tego nie powiedział, albo powiedział mi bezpośrednio Pan Bóg, wiedziałem, że człowiek wierzący musi swą wiarę opierać na Słowie Bożym. Bieda była w tym, że tego Słowa Bożego w moim domu nie było. Podobnie jak w bardzo wielu domach ówczesnej Polski, początku lat osiemdziesiątych. Ale to wkrótce się zmieniło. Na jednej z pierwszych katechez we wrześniu osiemdziesiątego drugiego roku katecheta zapytał nas, klasę, kto nie ma Pisma Świętego. Las rąk podniósł się do góry, pewnie trzy czwarte klasy. I ci, którzy podnieśli rękę, od razu z miejsca otrzymywali na tej katechezie bezpłatnie Nowe Testamenty z Księgą Psalmów. Wkrótce potem zdobyłem całą Biblię, Stary i Nowy Testament, to jest ten właśnie egzemplarz, który przez wiele lat towarzyszył w moim duchowym rozwoju, w budowaniu mojej wiary. Przeżywał moje rekolekcje oazowe, poszedł ze mną także potem wkrótce do seminarium. Te Nowe Testamenty, które dostawaliśmy na katechezie i ta Biblia, którą mam tutaj pod ręką, są to Biblie, które dla katolików w naszym kraju podarowali protestanci z Europy Zachodniej. Stało się to za sprawą księdza Franciszka Blachnickiego, sługi Bożego, który wiedział, tworząc ruch Światło Życie, jakie znaczenie ma Pismo Święte dla rozwoju wiary. I będąc na Zachodzie, zwrócił się do protestantów Zachodu, do różnych zborów, pastorów, z prośbą o to, by przysłali do Polski Biblię. I odpowiedziano na ten apel. I ci protestanci, ci potomkowie Lutra, ci nieprzyjaciele Kościoła Chrystusowego, mówię to z ironią, sarkazmem, zbierali pieniądze i tir za tirem jechał do Polski, tir wype- tiry wypełnione Bibliami.
Blachnicki prosił o milion egzemplarzy Pisma Świętego. Oblicza się, że w tych osiemdziesiątych latach do Polski trafiło około miliona czterystu tysięcy egzemplarzy Pisma Świętego. Można się zapytać, jakie to było Pismo Święte? Brytyjka? Tłumaczenie warszawskie, protestanckie? Nie. Ci protestanci zbierali pieniądze i drukowali reprinty Biblii Tysiąclecia, katolickiego przekładu zawierającego księgi deuterokanoniczne. I taką katolicką Biblię podarowali katolikom w naszym kraju. Jedną z tych Biblii mam ja. Jestem w tym momencie niewiarygodnie wdzięczny braciom protestantom za to, co mi ofiarowali.